Siemka, jest to poradnik do instalacji modów Outlast Trials. Te mody można pobrać z oficjalnego serwera Outlast Polska. Jest nawet taki przeznaczony kanał modyfikacje po lewej stronie. I tutaj teraz można sobie popatrzeć o tych modach, jakie tutaj są. Mamy ochotę sobie pograć um, Franco. Klikamy na Franco. Przekierowuje nas to wtedy na stronkę Nexus Mods. I tutaj na dole mamy pokazane, jak to trzeba zainstalować. Na Steamie to jest y, Program Files, Steam, Steam Apps, Common, Outlast, Op, Content i Packs. Ja to pokażę oczywiście, jak to na Epiku. Pierwsze co, to trzeba na pewno pobrać właśnie takiego moda. To jest dosłownie tylko pięć sekund, zanim będziemy mogli pobrać. I co, jak mamy już pobranego, to wtedy wchodzimy tutaj, klikamy, kopiuj, i się cofamy teraz i przechodzimy do folderu, gdzie mamy Outlasta i wchodzimy op, content, packs i tutaj wklejamy takiego moda na Franco. I teraz pokażę, jak on właśnie wygląda w grze. Jestem teraz właśnie w ekranie. Jeżeli by ktoś chciał takie właśnie, taki obrazek tutaj starego, to tak samo wystarczy sobie tam to, to wyszukać albo tam wpisać i to tak samo wklejamy tak jak w przypadku skina. Oczywiście nie wszystkie mody tam są y, tak pokazane, że przez, tak jak tam piszę na dole, nie wszystkie, tylko są tylko te mody na skiny, na nawet na kolor włosów jest, na zmianę, na stare programy, wyglądy. No i dobra, jesteśmy w grze. To teraz tutaj przejdę i trzeba tutaj szukać. Franco jest pod znakiem zapytania. Voila. Franek jest tutaj nasz. I tutaj też mam drugiego moda na manekina. Jest też kolejny na zmianę koloru włosów. A to trzeba sobie już e, tutaj dać e, naszą postać, nasze włosy, jakie żeśmy sobie tam mm, dobrali, żebyśmy mogli sobie tutaj to, to zobaczyć, a to mniej więcej o tak wygląda. Kolejny modzik na zmianę koloru włosów. Oczywiście te dodatkowe tutaj my tylko widzimy i osoby, które mają zainstalowanego tego moda, więc no, niestety wszyscy tego nie zobaczą, tylko my to mają, a bądź ludzie, którzy mają to zainstalowane.
I modzik widać tutaj działa. E, te wszystkie skiny, tak jak ten Franco, tam jest też mamuśka, ostatnio została dodana, e, ten ogniowy, ten pitcher, czy jak to tam się... One są nakładane na dany strój, więc jeżeli nie będziemy mieć danego stroju, no to sorry, ale nie będzie nam działać ten modzik. To jest takie troszeczkę, no, utrudnienie dla osób, które dużo nie grają. Także modzik działa, Franco, możemy się nim cieszyć, grać. No i co? I to było tyle. Można sobie wejść na Outlast Polska i to wszystko fajnie pobrać. To tyle.